Tak, dokładnie. Cześć wszystkim, z tej strony Michał, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy znowu w pięknym farmingu, którą tą grę mam zamiar wyrzucić po tym odcinku do kosza, albo przez okno, albo przynajmniej pod łuparkę, ale dobra. To do tego. Co dzisiaj? Dzisiaj, jak widać, ostre ducie na kogucie, jak to mówią, co nie? Czyli prasowanie słomy. Spytacie, Michał, ale czemu ten Deutz-Fahr tak chodzi? Ponieważ coś się zepsuło. <laughs> Ja sam nie wiem, co tu się stanęło. Dobra, włączamy machinerię. Mamy tutaj piękną prasę Claasa oraz Deutz-Fahrka. Tu oczywiście przed odcinkiem sobie sprasowałem jeden przejazd. Co zrobiłem poza odcinkiem? Poza odcinkiem nic nie zrobiłem, tylko poddawałem kombajny wszystkie. Tu jeszcze mam tylko jedną przyczepę samozbierającą. Ale udało mi się wgrać polskie Platinum. Później wam pokażę. W sumie za chwilę wam pokażę, bo jak będziemy robili te długie przejazdy, to wam powiem, bo ponieważ tam są fajne kosiarki i chcę sobie właśnie kupić te kosiarki. Ugh. Co? Wczoraj żniwa były, już po żniwach. Jak zapowiadałem od ostatnich odcinków, przygotujcie sobie coś do jedzenia. Dzisiaj przygotujcie natomiast sobie coś do picia. Na przykład dzisiaj sobie przygotujcie Pepsi z lodem, z kostkami lodu. Sobie przygotujcie, dzisiaj pijemy. Ja nie piję, mam wodę gazowaną, ale też może być. Co? Poza odcinkiem tam jeszcze dokończyłem te żniwa owsa. Dało tak dokładnie tego owsa chyba tyle co jęczmienia. Nie. Troszeczkę mniej niż pszenicy. Ale to nic. Będzie gitesowo. A więc co, pokażę wam to Platinum. O, to jest to właśnie Platinum. Tu mamy wszystkie polskie marki. Szczególnie te kosiarki mnie interesują. Ta natomiast czołówka nie, tylko ta mnie interesuje. 100 tysięcy za nią trzeba dać, ale opyla się, bo ona jest z tym jeszcze, z tą zgrabiarką z tyłu. I to się opłaca, widzowie. Bo nie będzie trzeba wypożyczać, kupować zgrabiarki, ale w sumie będzie, bo trzeba też siano będzie trzeba zgrabiać, co nie? Trochę tego nie przemyślałem.
Dzisiaj będę kurde, jakby wam to powiedzieć? Chyba poza odcinkiem sobie sprasuję to pole ze słomą oraz to pole ze słomą. O kurde. O shit, ja tu mam jaka zrobiłem, ale dobra, później to popoprawiam wszystko. Kurde, po tym klasie to też są pokosy. Prawie jak koło od presy. Myślałem nad sprzedażą dwóch maszyn. Wam pokażę oczywiście, powiem w sumie. Myślałem nad sprzedażą naszej starej prasy Fendta oraz naszej jakże przecudownej przyczepy samozbierającej od Strautmanna, od firmy, bo dwie nie są mi do niczego potrzebne. No i co? No i trzeba się pożegnać. Chyba w kolejnym odcinku je sprzedamy sobie, bo jedna prasa nam wystarczy oraz jedna prasa oraz jedna przyczepa samozbierająca nam wystarczy. Bez uznania. Czemu to jest pokos sprawia, że się ciągnik zawiesza? Patrzcie. Ja się zawiesiłem ciągnikiem. Nic tam. Oj, gdzie ja jadę? Chciałem dzisiaj brać 200 tysięcy kredytu i kupywać nowe pole. Widzowie. Pod łąkę. Już wam powiem, które. Jak mówiłem w poprzednim odcinku, to chcę zrobić pod łąkę. A to będzie jako uprawne. Może być, co nie? Może być. Prędzej to ja zwariuję na tym polu. Szczególnie jak patrząc, to takie tutaj tą część za chwilę będziemy mieli za rzeką zakupioną całą. No nic, no to trzeba cofać. Pięknie, ładnie. Może chyba nie będę wypożyczać tego Lexiona już, bo tu są pokosy jak normalnie po New Hollandzie TX-ie, TX 64. Bez uznania, okej. Kurde. Jest tak duszno w pokoju, albo czekajcie. Ja sobie otworzę tu okno.
Trochę leci świeżego powietrza, ale będzie też trochę wiaterku na odcinku. No i nagle mi jakiś ptak wlatuje do pokoju, będę musiał go złapać po odcinku. <laughs> XD. O. I tu zostało 5 przejazdów, bo ja tu jeszcze wczoraj, jak skończyłem żniwa, to leciałem sobie, też troszeczkę poprasowałem sobie słomy jęczmiennej, ale tylko tam przejazd, pół przejazda, o, tutaj, odtąd, tu, leciałem tu i tutaj gdzieś zakończyłem to. O. Tak wygląda prasa w środku we farmingu, a w realu, o Jezu. Co ja tu mam innego? A, ja mam na innej serii innego tego skina, dobra. Muszę też sobie jakiegoś innego skina ustawić, bo ja mam, czekajcie. Jakby wam to powiedzieć? O, w realu to ja mam taką fryzurę, widzowie, taką, bez brody, okej? I bez okularów, tylko taką mam. Takie włosy mam po prostu, o. Takie długie. A sobie też robię loki pianką. Ale teraz sobie nie robię, tylko robię sobie grzywkę. Ale tak się fajnie prasuje tą prasą normalnie. Teraz byśmy chyba prasowali jeszcze belki. Co jest? FBI mi się wbija do chaty? Nie, żartuję. Żartuję. <laughs> Nie wbija mi się FBI. Kurde, takie pokosy to mogą być, <laughs> ale nie takie. Kurde, ale też trochę drogie są te kosiarki. Jakbyśmy płacili za cały zestaw, to 114 tysięcy. Obliczyłem, prawie 100, 200, prawie 200 tysięcy poszło w kosz. Ale za to się opłaca po prostu. No Boże, się jeszcze odbija bigosem na obiad. Babcia nagotowała w piątek bigos. I my tak, w sobotę rano bigos, po południu bigos, kolacja bigos, niedziela bigos, poniedziałek bigos, wtorek bigos, środa bigos i chyba tak do następnego roku będziemy wcinali ten bigos. Ale prawie codziennie na śniadanie jest bigos. Nie, nie wytrzymam za chwilę i pójdę komuś z baseballa w łeb przywalę. Jak ja nawet nie mam baseballa. XD.
Jestem taki zmęczony. Jak ja dzisiaj w sumie nic nie robiłem, to od czego ja jestem, kurde, zmęczony? Maksymalnie to, co robiłem, to dzwoniłem 50 razy do kolegi, ale kolega ma mnie gdzieś, nie odbiera po prostu. On mówi, dobra, nie odbieram od niego. <laughs> Bo mówiliśmy, że dzisiaj będziemy sobie tam pogramy trochę, a ja co? A no, nagrywam odcinek, może być, może być, co nie? Ostre ducie na kogucie, jak to mówią. A teraz, widzowie, w piątek się dowiedziałem nowej nazwy. Wiecie, jak u nas mówią na beczkowóz? Na wóz asenizacyjny? Glutkana. <laughs> Glutkana, Boże! Co to jest za nazwa? U mnie w gminie takie coś wymyślili. A wy nawet nie wiecie, jak moja gmina się nazywa, haha. W sumie moi koledzy wiedzą. Ale się nie dowiecie. Szkoda. A nawet nie wiecie, bo ja mogę wam powiedzieć, mieszkam na Szpakowie. No, żartuję, nie na Szpakowie, sam nawet nie wiem, jak moja miejscowość się nazywa. Do szkoły chodzę, więc powinienem czytać. Umiem, wiem jaka, bo ja w sumie mieszkam przed samą nazwą tej miejscowości. XD. Trochę wstyd. No niestety. Czekajcie chwilę, bo coś tu jest nie teges. Dobra, jestem, bo troszeczkę tam też było podniesione za bardzo i musiałem trochę opuścić aparat. Jak ja widzę, to chyba to całe pole się skończymy sobie na odcinku. Tych omijaków nie robię, bo mi się nie chce jeździć za jakimś małym omijaczkiem. Dobra, jakby to by była seria realna, to bym jeździł, a to jest realna w połowie nierealna, okej. Ale jak patrzę, to patrzcie to. Prasa ma problem chwycić to. Kurde! No takie chyba dzisiaj taki sobie troszeczkę króciutki odcinek nagramy, albo nie, taki troszeczkę dłuższy. Jeszcze dzisiaj gnojowice wywozić. Boże. Jak my nawet tego nie mamy gdzie lać. Te gnojowice. Nie we farmingu, okej, tylko u mnie w gospodarstwie.
Ej, serio, mi tu ptak się dobija do okna. On mówi: FBI, otwierać okno, a ja wlatuję na odcinek. Albo koledzy czekają na mnie na podwórku. Możliwe. Mówiłem, dobra, za 5 minut przyjdę, tymczasem ja 5 minut później <laughs> nagrywam odcinek. Ja pierdzielę. Dobra, tu jakieś, tu takie z grubsza te omijaki poprawiam, ale dużo tych kostek dało. Dobra. Rozpuszczamy, wywalamy. No to lecimy na kolejne pole, co nie? Jest podniesione? Nie, nie jest. Dobra, podnosimy. No i tutaj gdzieś zakończyłem ten... Serio? Tu? A, bo mi się tu ta prasa mi się zbagowała, widzowie, i nie chciała prasować. XD. Żeście zmontowali ekipę totalnych. Wiecie czego. Napiszcie sobie w YouTubie, żeście zmontowali ekipę totalnych. Już wiem czego. Ale nie powiem, bo jeszcze raz takie coś wywinę i mam zamknięty kanał na zawsze. A ja chcę tak nagrywać bardzo na YouTubie. O, no i nagrywam XD. Czemu ja medytuję? Nie wiem. Dobra, mi się nie chce prasować tej słomy. Dobra, to sobie poza odcinkiem poszukamy jeszcze sobie troszeczkę znajdziek może. Co wy na to? O, znajdźki sobie poszukamy. Wiem, gdzie niektóre są, niektóre nie wiem gdzie. Może kupimy nowe pole. Nie wiem, żartuję, nie będziemy kupywali nowego pola, bo nie chcę. Creeper z Minecrafta normalnie. Creepery z Minecrafta. Za chwilę przyjdą do kamery i... O. 18 sztuk. O Jezus Maria, nie chce mi się tego tak szukać. Wiecie, jakie to jest męczące. Szukanie tego. To jest takie męczące jak szukanie grzybów w 2015. Co ja gadam? W ogóle dobra, tu gdzieś powinna być kolejna. Ej, jeszcze dwie znajdźki. Cztery i byśmy kupowali nowe pole, ale będziemy się żegnali. Więc co, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapę i suba, subskrybujcie mój kanał. I co, trzymajcie się i pa pa.